Witajcie w kolejnym odcinku Wtorków z Kubsonem we wtorek.
What do you mean?
Nie no, facet to już chyba wyszło z mody, no. Tak więc witajcie w kolejnym wtorku. Dziś sobie odpowiemy na kilka pytań. Kubson, niemożliwe, coś nowego. Roll this shit. Co sądzisz o dramie z Gimperem i Jatorem? Od razu uprzedzam, to nie jest kolejny film o dramie Gimpera i Jatora. Nie mam tutaj żadnego zdania, nie będę się wypowiadał na żaden temat, bo mało wiem, gówno wiem. Kolejny film tylko po to, żeby sobie nabić kilka wyświetleń, nie jest potrzebny na polskim YouTubie. Dlatego nie będę się wypowiadał na ten temat, bo to jest bez sensu. Swoją drogą z dupy Maciek bardzo fajny film na ten temat nagrał. Idźcie i zobaczcie. Jakby Zosia zostawiła Tivolta i chciałaby być z tobą, to zgodziłbyś się? Wolałbym, żeby Tivolt zostawił Zosię. Myślę, że im jest razem bardzo dobrze i niech tak zostanie, okej? Okej? Czy jeśli przypadkowo do maja dobijesz trzysta pięćdziesiąt tysięcy subów, to zrobisz jakiś challenge albo skoczysz na bungee? Na bungee nie skoczę, bo mam lęk wysokości. I zawsze mam te głupie obawy, że jak będę leciał, to lina się urwie i przypierdolę w ziemię. No i też nie wiem, dlaczego trzysta pięćdziesiąt tysięcy to ma być taka super wow liczba, na którą trzeba zrobić jakiś challenge. Owszem, jest to duża liczba i bym był bardzo szczęśliwy, jeżeli by się to udało wbić taką ilość, ale nie jest to jakaś liczba, dzięki której trzeba coś celebrować. Czy pójdziesz w te święta święcić jajka? Czy masz już plany na wakacje? Pozdro. Jakubie. Prawdopodobnie, kiedy będzie czas święcenia jajek, ja będę sobie smacznie spał, a ktoś z moich domowników pójdzie to zrobić za mnie. A później jak se wstanę, to opierdolę taki kawał mięcha, że no... Mm. E, Kubson, ale wtedy jest, wtedy jest post. Wiecie co, co ja robię w post? Jem mięso. Czy mam już plany na wakacje? Jest to w trakcie tworzenia. Mamy taki bardzo ambitny plan z kilkoma osobami z YouTube'a, żeby się zebrać w kupkę i sobie gdzieś jechać, ale szczegóły później. Bo wydaje mi się, że jak będziemy już gdzieś tam na tym miejscu, to i tak mimo tego, że to będą wakacje, to sobie troszkę popracujemy. Czy są w planach jakieś odcinki z Jet Crew? Może najlepiej będzie, jeżeli odpowie to osoba z Jet Crew. Craze! My friend!
Yes.
No. Jakie według ciebie są trzy najlepsze gry ze świata Gwiezdnych Wojen? Top trzy moich gier z Gwiezdnych Wojen, ta? Na pierwszym miejscu zdecydowanie będzie KOTOR. Graliście w KOTORa? Pierwsza część. Mwah. Mistrzostwo świata. Druga część już gorzej, ale daje radę. Numer dwa. Jedi Knight, Jedi Outcast. Tak to leciało? Tak to leciało! Chyba. Ale tak, ta gra zdecydowanie drugie miejsce zasłużone. Coś pięknego. Kubsona Jedi Academy? Jedi Outcast miało zdecydowanie lepszą historię, lepszą fabułę i dlatego góruje nad Jedi Academy. I numer trzy, wyczekiwany numer trzy, to będzie Star Wars Battlefront. Kubson, no ale jak to? Przecież Battlefront dwa i chociażby ten pierwszy pierwszy jest dwa razy, dziesięć razy lepszy. No dobra, dlatego mówię, że to jest moje top trzy. Jak ci się nagrywało na przykład G T A S A, jak miałeś mniej widzów, lepiej czy gorzej? Liczba widzów tutaj nie ma nic do rzeczy. Ja lubię... Jeszcze raz. G T A S A nagrywało mi się bardzo dobrze, gdyż gra była fajna, dobrze się w niej czułem i liczba widzów tutaj naprawdę nie ma nic do rzeczy. Może gdybym nagrywał to w tej chwili, miałbym więcej wyświetleń. I taka jest różnica między nagrywaniem wtedy, a teraz, kiedy miałem mniej widzów, a więcej. Tak swoją drogą ja to nagrywałem w dwa tysiące dwunastym roku. Rozumiecie? dwa tysiące dwunasty rok. Chyba w lipcu zrobiłem pierwszy odcinek z G T A S A. Cztery lata temu, facet. Kubson, wrócisz jeszcze kiedyś do Simsów? No może. Ale to już raczej nie będzie taka kwestia jak ostatnio, że będziemy wskrzeszać martwego mnie, który byłem w Simsach, który umarłem po prostu z wycieńczenia, gdyż za dużo współżyłem ze swoją małżonką. Nie, to jeżeli bym wracał, to już by było całkiem coś nowego, w sensie e, nowa rodzina. Bo kontynuować ten cały romans ze śmiercią, no ileż można, jeszcze tyle dostawałem wiadomości. Kubson, śmierć to jest kobieta. Ona nie lubi kobiet. Ja też, żeście widzieli, że się starałem cokolwiek zrobić, żeby ją zakochać, żeby rozkochać, żebyśmy byli razem szczęśliwi, ale się nie dało, no. Chociaż jest jeszcze jedna myśl, jest jeszcze jedna myśl. Gdyby było coś takiego, jakbym swoją postać, którą śmierć, Lowcia, yy, uśmiercił, jeżeli by ta śmierć przyszła i wtedy, no nie, to jest myśl, ale mi się nie chce. Co sądzisz o Spider-Manie w nowym Kapitanie Ameryce? Jak zobaczyłem pierwszy raz trailer, tak sobie myślę. No ciekawe, czy pokażę Spidermana. No i tak sobie oglądam ten trailer, trwał tam chyba z trzy minuty, tak patrzę, oglądam, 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 oglądam. I w końcu była takie, takie ujęcie, takie wiecie, ta, takie, taka ciemność, no nie? Było coś w tym stylu.
No to se facet myślę, no kurde, koniec, no nie pokazali Spidermana, a tu nagle jeb scena i wyskakuje Spider-Man, coś tam krzyczy Tony, Tony Stark, coś tam krzyczy, wyskakuje Spider-Man i tak na początku mówię, co to jest? Takie były moje pierwsze odczucia, ale z czasem, kiedy tak się bardziej wpatrywałem w ten kostium, naprawdę jest genialny. Genialny jest powrót troszkę do starych komiksów, gdzie na przykład znaczek był mały, okulary były też inne. E, Kubson, ale czemu oczy mu się ruszają? Bo jest taka teoria fajna, że Spider-Man póki co był bezstronny. Chociaż jeżeli znacie komiksy, to i tak wiecie, że później Spider-Man tak czy inaczej przejdzie na stronę Kapitana Ameryki. Nieważne. Spoiler alert. Ups, za późno. <laughs> No, ale była, jest taka historia, teoria, że po prostu Spider-Man jest w team Tony Stark, Team Iron Man, tylko i wyłącznie przez to, że Tony pomógł mu ulepszyć kostium. Właśnie między innymi w ten sposób, wiecie, no technologicznie te sprawy i mu się ruszały te właśnie wizjery. Czy nie wiem jak to się, no te całe soczewki. No ale sam kostium jest genialny. Jestem ciekaw, jak ten ak- aktor się w ogóle sprawi, bo to było coś takiego, kiedy oni tam wkleili ten, ten jego dźwięk, ten jego głos. Co on tam mówił? Hey there? Czy coś takiego? Hello there? Nie wiem, hey? It's me? To było coś w tym stylu. Cześć, jestem Kubson. No tak to wyglądało. Czekam niesamowicie, już w sumie zostały dwa miesiące, półtora miesiąca do filmu, tak więc nic innego jak czekać. No i niedługo oczywiście Batman, Superman, facet. No i kochani, to już tyle w dzisiejszym Q and A. Dobrze się bawiłem, mam nadzieję, że wy też. Zostawicie lajka, jeżeli wam się spodobało. I już niedługo, już za jutro, kolejne odcineczki z ekipą z Garry's Mod. Jak już słyszycie, troszkę wyzdrowiałem, tak więc wiem, ja wiem, że na tych odcinkach wcześniejszych odzywałem się dość mało, ale to przez to, że byłem taki niepewny swojego głosu. Tak więc myślę, że odcinki będą teraz jeszcze bardziej barwniejsze. <laughs> Oprócz tego chciałem wam jeszcze nagrać nowego Hitmana, bo dostałem na konsolę i tak mówię, a może nagram. Ale nie, to nie będzie seria, bo ja już wiem tu i teraz, że to nie jest gra, która mnie wciągnie na tyle, żeby poprowadzić całą serię. Plus jest tego już dużo na YouTube. Jakieś, wiecie, takie randomowe odcinki, jakieś takie <laughs> śmieszkowe, no nie, akcje. A nie, o nie, on mnie zauważył, trzeba, wiecie, no coś w tym stylu, no kurde. Dobra, mam nadzieję, że się spodobało, żegnam się z wami, do zobaczenia już niedługo. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Elos. Jak zobaczyłem pierwszy raz trailer, jak zo- Lalala.